Nigdy nie otwieraj tego śmiecia na swoim komputerze. Setup Free Bitcoiner, czyli plik pobrany z Darkneta, który podobno ma nam pozwolić kopać kryptowaluty na waszym komputerze. Także sprawdźmy, czy to prawda. Ja oczywiście pliczek sobie najpierw wgrywam na stronę, która ma wgranego antywirusa. Także Setup Free Bitcoiner, szczura przenoszę. O ja pięćdziesiąt cztery na siedemdziesiąt dwa, bardzo niebezpieczny wynik. Teraz sobie to gówno otworzę. Dobra, trzy, dwa, jeden, otwieramy prawym przyciskiem jako administrator. Więcej informacji, uruchomimy to. Dobra, odpalił nam się jakiś setup, także ja sobie klikam installer. Co tu się odjebało teraz? A teraz sprawdźmy, czy antywirus w tym momencie nam pomoże. Czyli włączam sobie trzysta sześćdziesiąt security i sprawdzimy, czy antywirus uratuje nasz system. Dobra, są problemy. Yy, nie mogę jakby otworzyć tego antywirusa do końca. Nie mogę złapać sobie tej funkcji skanowania. siedemnaście śmietników w rejestrze, także tego mamy naprawdę bardzo dużo gówna w systemie. Oczywiście klikam napraw.